Blond jego mać, ja pierdykam. Co tu się odpierdziela? Ech. No to co, majówka. Była taka harcerska piosenka. Rozpal to jedną zapałką, jedną za... No to se rozpaliłem. Jego mać. Tam, żeby nie było straty. Jeszcze jedno. Rozpal to jedną zapałką. Niech ona się rozpali. Zobaczymy, czy coś się wydarzy. Wydarzy się coś. Moim zdaniem całkiem dużo się wydarzy. Może?
Śmierci to.
Tak właśnie działają te grille jednorazowe.
To nie powinno być.
Być może robimy to nieodpowiednie, ale...
No właśnie.
Nie, dobrze to robimy. Tak to po prostu działa. Za chwilę się zajmie i już widzę, zajmuje się tam w środku węgiel drzewny, zapewne pozyskany gdzieś z Bieszczad. A my w ciągu najbliższych piętnastu minut spożyjemy bardzo pożywną, fajną kiełbaskę na tle linii kolejowej. Warto mieć żonę. Chociaż się starzejemy, to,
No tylko nie ja ostatnio. Przez ten rok czasu to ja postarzałam się.
to ten czas pięknie leci.
Poczekamy jeszcze, nie? To się...
To się musi rozbujać. Komary chleją. Idziemy sobie posiedzieć, piwka się napić. Hej, przygodo, aż się szantów chce posłuchać. Szajby? <laughs> Ty, a ja potem ten film wrzucę do internetu i będzie, że kuźwa tutaj zagrożenie pożarowe stworzyli.
No właśnie.
Wokół Wałcza albo gdzieś. Będzie dobrze.
Normalnie majówka ja.
No januszostwo. To jest zwyczajne januszostwo. Czy ja mam dobre wrażenie, że to już się wypala?
No właśnie, dlatego ja mówiłam ci, żeby...
Patrz, ja tyle lat nie piję
Czego?
szampana.
Tak, ostatnio otwierała się jakoś szampany.
Kiedy? W Sylwestra chyba, nie?
No, to pół roku temu było.
Ty złośliwa jesteś, ty jesteś złośliwa. No to co?
Tylko nie na mnie, dobra?
Ja bym ciebie nie kochał, to bym na ciebie strzelił, ale że ciebie kocham.
Idź tam gdzieś daleko ode mnie.
Witamy nowy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Coś ty kupiła za badziewie?
Pytanie, skąd <laughs> w środku lasu się znalazł widelec metalowy i boczek. To jest instytucja niezastąpiona.
Zaraz ci walnę.
Z pewnością koło nas przyjedzie tym wieczorem. Dziękuję! <laughs> No i to jest taki właśnie wieczór majówkowy. Czasami stare pierdy muszą sobie trochę odżyć, nie? No jedzie pociąg pośpieszny z siódemeczką. Pozdrawiamy! A tymczasem grill dogorywa. Jest to rzecz nie mniej fascynująca jak oglądanie, obserwowanie pszczół. Już pomijam to, że ja nagrywając to stoję <laughs> w tym mrowisku i cały jestem niemalże obleziony przez mrówki, ale ja się mrówek nie boję. Fascynują mnie te mrówki ze skrzydłami. Jeżeli dobrze pamiętam, są to jakieś yy, mrówki... Kurde, nie wiem właśnie. <laughs> Nie wiem właśnie, co to są za mrówki, które mogą latać. One tu wokół mnie latają. A jeszcze przy okazji się komar nadarzył. Sio. Ale wygląda to niesamowicie. Cały taki mrówczy kopiec, gdzie każda z tych mrówek ma swoje jakieś zadanie. Bez kitu, że na stare lata będę się mrówkami fascynować. Nie no, wystarczy to, że człowiek się pszczołami fascynuje. Znaczy w sumie moja żona ma pszczoły. No łazi mi po łapie taka kurczę wielka odwłoklasta <laughs> z takim wielkim odwłokiem mruwa. Ej mruwa, pokaż się do kamery. Nie chcę ci krzywdy zrobić, ej sio. Widzicie, jak na mnie leci? To jest moja przyjaciółka od teraz. Niesamowita rzecz, że takie mrówki... Kurczę, całą kamerę mi oblazły. Cholery jedne. <laughs> Ja mówiłem, żartowałem sobie, że będziemy robili przyrodnicze filmy. Ale coś w tym jest. Dmuchawiec. A one tak fajnie się rozpylają, jak się nimi <laughs> dmuchnie. Kolejne mrówki. Więcej mrówek. To jest fascynująca, piękna roślinka. Bardzo mi się podobają yy, kwiatki tej, tejże roślinki. Kurczę, jestem cały w mrówkach. Fu, sio. <laughs> Ja... Yy, zjedzą mnie. <laughs> Bardzo piękna, bardzo naprawdę piękna roślina to jest. Ja nie wiem, co to jest. Ym, jakaś miotlica, czy jakoś tak. Wiem, że miotłę ma w swojej nazwie. Ja się śmiałem, że moja czarownica na niej powinna <laughs> jeździć. A to, co to jest za roślina? Ha, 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 żartuję sobie. Kolejne, kolejne siedlisko mróweczek, pracowitych mróweczek, które tutaj sobie popierdzielają po tymże lesie. Ej, no bez kitu. Żarty żartami, ale bez kitu, że przez, kurde, no całe mnie objadły te mrówki, że ja tak yy, już ładnych parę lat będąc ze swoją kobietą, troszkę się zdziadziałem i <laughs> zacząłem nagrywać kwiatki. Dosyć dziwna rzecz, bo są piękne, zwłaszcza o takiej porze. A to jest, moi drodzy, jeżeli się nie mylę, głowonóg, czyli taki ślimak bez skorupki, ślimak, któremu komornik zabrał <laughs> dom. <laughs> Malutki, malutki, malutki i tak się bidny przemęcza, on tak się tutaj przemieszcza dosyć nieporadnie, powolutku przez te łąki i tymi czułkami wyszukuje, gdzie może iść, a gdzie nie może iść. Nikczemna poczwara by się powiedziało, ale one są potrzebne. <laughs> Jeżeli reinkarnacja istnieje, to zapewne po śmierci właśnie takim kimś się stanę. <laughs> Rzepak, rzepak, rzepak. Żółte pola rzepaku są, no są naprawdę widokiem niesamowitym, pięknym. Ten rzepak już przekwita, co widać. Jak byliśmy na wycieczce tydzień temu, w takiej, w takim miejscu, gdzie opowiadano właśnie, olejarnia zachowana była. Opowiadano, jak się wytwarza właśnie olej z tego, z tego, z tego, z tego, z tego ustrojstwa. Jest po prostu gnieciony. Tutaj gdzieś w środku jest kwiatos, znaczy są takie jakby, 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 nie wiem, no jak to nazwać? Ziarenka. I one są gniecione, potem są wypalane i się wytłacza z tego olej, nie? Olej rzepakowy. No pięknie wygląda ten rzepak o tej porze roku. A jak pachnie! Szkoda, że haberów jeszcze nie ma. Habery to są takie, to są takie mm, kwiatki niebieskie, zwane również bławatkami. Jak będę to, jak gdzieś zobaczę, to na pewno nagram. Jejku, bez kitu, ja zaczynam ramoleć, ludzie, ja zaczynam ramoleć, ja zaczynam opowiadać o kwiatkach, o jakichś dziwnych rzeczach. Ajajaj, muszę pamiętać, żeby obiektyw zawsze umyć, bo mam takie nieładne ryski.
Ja zaczynam ramoleć. A oto na jakimś polnym kwiatku pani mucha zbiera jakiś nektar. To jest taka zwykła mucha, a tam jest taka kolorowa mucha. Jak to się <laughs> mówi, taka mucha nie wiadomo na czym prędzej się działa, nie? <laughs> A tam znowuż jest jakiś... Ja nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest. Ale tam wiem, że była pszczoła. O pszczołach to wam nagram osobny odcinek. Motylek, motylek, ostrość. Motylek mi uciekł. A jeżeli jesteśmy już przy temacie okazów przyrodniczych, no to jedzie do nas... Kurczę, myślałem, że to jest tygrys. A to nie jest tygrys, to jest coś dużo, dużo ciekawszego. To jedzie maszyna torowa. To jest zwierzyna, której się naprawdę tutaj nie spodziewałem. Spalinowa maszyna torowa. Nic nie będę mówić. Posłuchajcie, jak pracuje. Pozdrawiamy! To jest tak zwana podbijarka torowa, proszę państwa. To maszyna, którą się po prostu robi tory. Ale się nam ciekawostka trafiła dzisiaj. Kurczę, ja muszę chyba więcej wychodzić na spacery. To jest jeden z tych nielicznych momentów, kiedy się wręcz cieszę, że mojej żony ze mną nie ma, bo bym się tutaj o nią bał, że coś jej się stanie. No jest taka nierówność podłoża. Ale zarazem chciałem powiedzieć, że bardzo ją kocham. Bardzo, bardzo, bardzo ją kocham i to nie jest prawda, że jak się parę lat jest razem w związku takim pełnym, to po prostu po jakimś czasie to wszystko mija. Nie, to nie jest prawda, ponieważ w moim przypadku przynajmniej to wręcz narasta. Ja z dnia na dzień, jak na nią patrzę, to jestem dumny, że mam taką wspaniałą kobietę, że jesteśmy ze sobą na zawsze. I pomimo tego, że to widać na wielu filmach, bardzo wielu filmach, że parę lat temu, jak się nagrywało coś wspólnie, to było się... Ja tak samo wyglądałem, jak mając ponad trzydzieści lat wyglądałem na dwadzieścia parę. Ona tak samo wyglądała. Teraz wyglądamy już tyle, <laughs> na ile mamy, ale czujemy się ze sobą wspaniale. I to właśnie widać na tych filmach, na tych materiałach. I to jest niesamowite. Miłość to jest coś, co, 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 co tworzy te poranne dyskusje, problemy w pracy, jakieś tam w samochodzie <laughs> awantury, gdzie pojechać, albo wspólne gdzieś wieczorne przesiadki i raz kiedyś jakieś wyjście. Nie pochwalam, ktoś tutaj wypił namysłowa i wyrzucił. I to jest właśnie, to jest właśnie piękne, to jest właśnie No, wiele znam osób, które się związały. Ja na swoją żonę czekałem kupę lat, ale jak ją zobaczyłem tych lat temu ileś, to ja już wtedy wiedziałem, żeby było śmieszniej, to ja ją poznałem na wycieczce, którą sam zorganizowałem, jako wielki fascynat i tak dalej, i tak dalej. Ja wtedy celowo wynająłem <laughs> autobus marki Ikarus, żeby ją przewieźć i żeby jej wtedy powiedzieć otwarcie: dzień dobry, oto ja. Przed nami całe piękne życie. No i to już tak kupę lat trwa. I jest coraz lepiej, jest tylko coraz lepiej. Nasza rodzina jest kwiatem piękniejszym niż cała ta wiosna. A tam siedzi gołąb, tak zwany gołąb, gołąb miejski. Ależ porysowałem ten obiektyw, no kurde, widać to na takich zbliżeniach jak nie wiem. Ale to nic. Oczywiście jestem leniwy, nie chce mi się, nie chce mi się zmieniać. Ja mam, mam ze trzy obiektywy zamienne, ale na tym mi się dobrze robi. Znaczy po prostu może inne są lepsze, ale mi się nie chce tego sprawdzać. Jestem leniwy, jestem stary, ludzie, wybaczcie mi to. Kurde, to będzie taki odcinek naprawdę inny. Majówkowy, gadany, fajny. To będzie fajny odcinek. Dzień dobry, witam was serdecznie. <laughs> I to się nazywa chill nad torami. Coś tam jedzie. <laughs> Brakuje, brakuje tylko, brakuje tylko, żeby sobie jakieś piwo strzelić. Nie jest tajemnicą, że ja tego piwa bardzo nadużywałem swego czasu. Ale na szczęście, mając taką wspaniałą kobietę, się tego piwa już nie nadużywa, bo się żyje dla każdego przeżytego dnia, który jest każdy jeden piękny. Dawno sobie nie poszedłem na taki spacer samemu. Coś tu jedzie. Jedzie pociąg Lutynia. Najpiękniejszy pociąg, jaki może być. <laughs> A to się nam ciekawa zwierzyna trafiła. Elektryczny Gagarin. Taka radziecka lokomotywa, która po prostu została zelektryfikowana. W Polsce to jest polski projekt bodajże. Bardzo mało tego jest. No trafiło nam się. I nowe beczki z czymś tam, nie wiem co to jest. Coś, co może skazić powietrze. <laughs> I graffiti. Ten film będzie zupełnie inny.
Uff, totalnie inny jak wszystkie inne. Na tym filmie sobie odpoczniemy trochę od tych wszystkich urbexów, od tych wszystkich historii. Na tym filmie zajmiemy się tym pięknym, co nas otacza i pokażę po prostu odrobinę takiej swojej prywatności, mojej i mojej kobiety. Będzie fajny to film. Co to w ogóle są za... To nie są winniczki. To są bardzo piękne, bardzo piękne jakieś okazy. Oj, ten film będzie chyba długi. Chyba najdłuższy. To są piękne okazy jakichś tutaj stworów skorupiastych. To są ślimaki, tak, ja wiem, że to są ślimaki, ale jakiego modelu? <laughs> Nie, no wiadomo, o co mi chodzi. Jakiego to są gatunku ślimaki? One sobie tutaj w jakiś sposób weszły na tą górkę, na ten pieniek i podejrzewam, że one tutaj, żyjąc w symbiozie z mrówkami, one tutaj, nie wiem, no, czekają na coś. Może one w nocy żyją bardziej. Nie wiem, nie mam pojęcia. Może ktoś mnie tutaj lepiej naprowadzi. Po prostu dzisiaj będzie radość pokazana na tym filmie. Jaki fajny kadr. Kadr, który obrazuje, jak się tam niebo fajnie rozpromieniło tym błękitem. To jest taka żywa barwa niebieskiego <laughs> koloru. A tam gdzieś właśnie pociąg jedzie. Tak się składa, że idealnie w tym kadrze będzie wyglądał i to naprawdę nie jest <laughs> reżyserowane, nie jest planowane. Tak się po prostu dzieje, spontanicznie. I przez ten fajny kadr przemknął właśnie pociąg marki Flirt Stadler. To robią w Siedlcach. Sobie przemknął gdzieś tam w kierunku Warszawy. A my, napawając się tymże pięknem, które tutaj nas spotyka, zapewne za chwilę ruszymy na dalszą wędrówkę. To się nam trafił teraz ciężki diesel. Ha, ha, ha. Nie wiem, co w tych wagonach przewożą, ale wiem, że jest to piękne i potrzebne zapewne komuś. Tam są takie jakby nadmuchane kontenery. Nie mam pojęcia, co to może być w tymże przewożone. A to jest miejsce, w którym myśmy sobie parę godzin temu grillowali. Wróciłem tu, żeby sprawdzić, czy nic złego się nie wydarzyło, czy nie ma tutaj spalonej <laughs> ziemi. E, myślę, że takie coś można zostawić, bo to jeszcze jest węgiel drzewny.
Czyli to samo co dookoła nas. Las, las, las. Wszędzie po prostu las i majówka. Była taka piosenka. Ogniś słuchałem bardzo chętnie, jeszcze będąc w podstawówce. Yy, na majówkę, na majówkę. Weź ze sobą psa na wędrówkę. Tam gdzie słońce, tam gdzie las, gdzie nie było jeszcze nas, na majówkę, na wędrówkę. I tam była taka kwestia, że pojedziemy tramwajem. Ja się tym strasznie jarałem wtedy, bo ja kochałem tramwaje. Kurczę, muszę tą piosenkę chyba znaleźć. Tylko tutaj tramwajów nie znajdę. I puścić w tle. Pomimo tego, że jesteśmy na totalnym odludziu, tak można powiedzieć, zastanawia mnie, że te drzewa są po prostu w jednej linii posadzone, co może zdradzać, że ten las posiadał tutaj taką swoją jakąś drogę, ścieżkę, gdzie po prostu te drzewa były sadzone przez człowieka celowo, żeby jakiś dukt wyznaczyć, nie? Coś takiego. Tu jest od cholery zwierzyny. Ja tutaj tak po cichutku siedzę, ale tutaj widziałem już z pięć może sarenek yy, i dwa zające. Zające, co ciekawe, jak o ile sarenki wpierdzielają się tam hen głęboko w tą, tą, tą mm, gęstwę roślinności, o tyle zające, zauważyłem taką zbieżność, biegną zawsze wzdłuż drogi. Tędy taka mi się piosenka przypomniała. Bogusław Linda, Linda śpiewał, a w zasadzie mówił, bo on przecież chyba tak za bardzo talentu śpiewackiego, <laughs> wokalnego nigdy nie miał. Już nigdy nie będzie takiego lata. Nigdy nie będzie takiego słońca. Jakoś tak to szło. W każdym bądź razie tam była kwestia dalsza, że wódka nigdy nie będzie taka pożywna. Nic nie będzie takie jak kiedyś, nie? On to nagrał mając chyba z pięćdziesiąt lat. Chyba wtedy facet zrozumiał, że wszystko to, co jest dzisiaj, będzie piękniejsze za wiele, wiele, wiele lat. A zatem cieszmy się tą chwilą, bo kiedyś jej nie będzie. To jest logiczne, ale zabawne jest to, że ja to miejsce doskonale pamiętam, znam, szanuję. I kiedyś było tak samo piękne jak teraz. Tak samo jak moja kobieta. Kocham cię, Aniu.